Lipiec dla lwa. Słuchajcie, witam Was w odczycie miesięcznym dla lwów na lipiec. Zobaczymy sobie energię, odkryjemy prawdę, zobaczymy, co w trawie piszczy, co Was czeka, co Was zaskoczy, co w pracach, finansach, relacjach, miłości. Wyciągniemy wszystko, co się da, żebyście byli przygotowani, świadomi i zobaczymy, co w trawie piszczy. Ok. Energia ogólna dla lwiaka. Ok, ciernie. Będą tutaj jakieś wyzwania, ale spokojnie, dacie sobie z nimi radę i przyszłość będzie pozytywna, także bez stresu. Jeżeli tutaj jesteś pierwszy raz, to zapraszam do lajka, subskrypcji, dzwoneczka. Jeżeli kolejny, to witam Cię serdecznie. Zaraz zobaczymy, co słychać. Sama jestem lwem, więc jestem ciekawa, co lipiec pokaże. Ok. Co zaskoczy? Umiarkowanie. Ok. Na co uważać w lipcu? Mhm. Ok. Czwórka kielichów. Co w związkach? Świetnie. Czwórka buław. Dla singli. Królowa kielichów. Super. Praca, finanse. Ósemka buław. Słuchajcie, mimo wyzwań widzę, że szykuje się nam bardzo ciekawy miesiąc. Także super. Zaraz będziemy odkrywać dalej. Zobaczmy, o co chodzi z tymi wyzwaniami. Poradzicie sobie, więc nie wiem, czy jest sens dokładać kartę, ale zobaczymy. Ok, weźmy to. Mhm, świetnie. Mamy znów umiarkowanie. Słuchajcie, yy, sytuacja wygląda tak. Dla niektórych osób, które miały jakieś problemy, może i finansowe w zeszłym miesiącu, mieli gorszy miesiąc, mieli jakieś yy, większe wydatki. Yy, sytuacja wygląda tak, że w tym miesiącu wszystko się umiarkuje, wszystko się zbalansuje. Przyjdzie to spełnienie takie mm, bardziej materialne. To już nawet nie chodzi o finanse, ale też mogliście wydać pieniądze na coś innego i po prostu coś się sfinalizuje w tym miesiącu. Może to być podwyżka, mogą to być jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś dodatkowe oferty, bądź sytuacje, które sprawią, że, mm, że będziecie stali stabilizacyjnie lepiej.
Przede wszystkim w tym miesiącu uzyskacie już taki spokój, gdzie wcześniej było właśnie nerwowo, bo było mniej kasy. Staniecie dzięki temu w swojej mocy, będziecie bardziej pewni siebie, przez to, że odzyskacie taką stabilizację finansową, emocjonalną przede wszystkim, bo dzięki temu no to człowiek jednak czuje się lepiej, czuje się bezpieczniej przede wszystkim, więc naprawdę będzie dobrze. Niektórzy z Was odkryją jakieś pasje w tym miesiącu, wrócicie do jakichś swoich pasji z dzieciństwa, z przeszłości, coś Was tutaj, mm, dostaniecie takiego impulsu do działania. Więc może dzięki tym nowym projektom lub niektórzy przez te finanse dodatkowe, które dostaniecie, zrealizujecie jakieś swoje pasje, może jakiś kurs, gdzieś jakiś wyjazd, pójdziecie gdzieś na studia. Każdy ma indywidualną, bierzcie co z, co z Wami rezonuje, bo tutaj można historii opowiadać naprawdę dużo. W każdym bądź razie na pewno tutaj po tych trudniejszych okresach przyjdzie spełnienie. I to pozytywne. I tutaj się nam to potwierdza we wszystkich kartach. No, przede wszystkim w tym miesiącu już będziecie mieli taki spokój. Uzyskacie harmonię i naprawdę będzie dobrze. Dla kogoś może być ważny numer trzydzieści jeden, ktoś może być urodzony trzydziestego pierwszego października. Ok, a zobaczmy, co Was zaskoczy z tym umiarkowaniem. Mhm. Mhm. Ok, no to bierzemy wszystkie. Mhm. Właśnie. Yy. Zaskoczy Was to, że przede wszystkim puścicie tą kontrolę. Wcześniej jak musieliście pilnować finansów, to wszystko liczyć. Niektórzy tutaj od dziesiątego do dziesiątego gdzieś ten problem jednak finansowy był w poprzednich miesiącach. To puścicie to, dlatego że będzie teraz łatwiej właśnie dzięki może tym pieniądzom, które uzyskacie, dzięki Waszemu um, logicznemu podejściu do sytuacji, ogarniecie wszystko właśnie strategicznie, podejdziecie do załatwiania wszystkich spraw, domkniecie pewne rzeczy, które były, przede wszystkim odzyskacie tą taką siłę w sobie. Przestaniecie o pewne rzeczy, ludzi, względy walczyć, rywalizować, tylko skupicie się na swoich celach i tutaj naprawdę przyjdzie sukces. Dojdziecie do wniosku, że nie ma sensu kłócić się z pewnymi osobami, nie ma sensu niektórym osobom udowadniać swoich racji, po prostu puścicie to. Olejecie sprawę, bo dojdziecie do wniosku, że no nie warto mm, udowadniać, że jesteście czegoś warci, udowadniać, dlaczego podjęliście takie, a nie inne decyzje, bo to jest y, wasze życie. Może wcześniej y, Musieliście walczyć o to, żeby ktoś zrozumiał wasze decyzje, czemu tak, a nie inaczej. A teraz po prostu puścicie to. Puścicie tą kontrolę i będziecie mieli naprawdę w nosie, kto o was co myśli, bo skupicie się na, na swoim życiu. Kogo macie odciąć od swojego życia, to odetniecie, od kogo macie się odsunąć, to się odsuniecie, bo będziecie wiedzieć, że na dłuższą metę mija się to z celem, dlatego że ciągło was to po prostu energetycznie i, i ten chaos przede wszystkim was przeraża, już mieliście go serdecznie dosyć. Jakiś potyczek, kłótni, rywalizacji, czy w pracy, czy, czy w związku. Postawicie sprawę jasno. Porozmawiacie z partnerem, postawicie granice w pracy, że pewnych rzeczy sobie nie życzycie i będziecie tu przede wszystkim mm, szczerzy sami ze sobą i szczerzy z innymi. Że wydarzyło się tak, a nie inaczej. To was może zaskoczyć, bo wcześniej po prostu mogliście trzymać dużo rzeczy w sobie i w końcu to wszystko się unormuje, ustabilizuje. Yy, pewne osoby usłyszą to, co miały usłyszeć w końcu, a wam ulży. Spadnie ten ciężar z was, że musieliście pewne rzeczy trzymać w sobie. Ale najważniejsze jest to, że może sami się zaskoczycie, że załatwicie to przede wszystkim z klasą, ze spokojem, że nie będziecie wchodzić w jakieś głupie dyskusje, tylko po prostu oznajmicie to, co macie oznajmić i kończycie temat. I resztę po prostu um, odcinacie grubą kreską. Ok. Na co uważać? Uważajcie, żebyście nie wpadli w takie niezadowolenie i zobojętnienie, tak jakby, tak jakbyście nie doceniali do końca to, co macie, to, co uzyskaliście, to, co udało się Wam wypracować, żeby troszkę pożyć tu i teraz. Zwrócić uwagę, w jakim miejscu jesteście, kto koło Was jest. Może to też przez te wszystkie wydarzenia wcześniej, które były, że byliście non-stop gdzieś tam atakowani, musieliście pilnować swoich granic, walczyć o swoje i, i teraz macie taką demotywację przez to. Bo przy tych kłótniach to ktoś mógł mocno tutaj naginać. Mhm, a zobaczmy, o co chodzi. Mhm. Okej. Mhm. Słuchajcie, mm, przede wszystkim to uważajcie na jakieś sytuacje, które mogą przyjść z zewnątrz. Coś się może zawalić. Bardzo możliwe, że przez tą waszą szczerość i że postawicie niektórym granice, mm, mogą tutaj posypać się pewne relacje. Ale nie ma co się tutaj przejmować, bo wy będziecie, przede wszystkim musicie się skupić na, na pracy, na konsekwencji swoich zachowań i na waszym celu przede wszystkim. Patrzcie siebie, to na co się zdecydowaliście, w którą stronę chcecie iść i może tutaj naprawdę wszystko przyspieszyć przez te kłótnie, yy, przez to, co się może właśnie zawalić.
Więc yy, zachowajcie umiar, żeby nie wplątać się w jakieś takie wydarzenia, że mm, coś ruszy z kopyta i od słowa do słowa dojdzie do jakiejś kłótni, do, powiecie za dużo, co moglibyście potem żałować. Nie ma sensu. Jak coś się ma zawalić, przyjaźnie, relacje, czy nawet jakieś miejsce w, w pracy, no to po prostu to prędzej czy później by się wydarzyło. Bo tutaj coś jest na słabych fundamentach zbudowane i Wy już sami wiecie, o czym ja mówię, czy to chodzi właśnie o relacje, czy o pracę, czy o, o relacje ogólnie, bo to mo- może być przyjaźń, znajomi, przyjaciele, rodzina, yy, miejsce pracy, gdzie już po prostu mieliście serdecznie dosyć i byliście już tak obojętni, że mieliście to w nosie, tak? Pożegnać się z klasą yy, i skupić się na sobie. To jest bardzo ważne. Nie dać się przede wszystkim tutaj sprowokować, na to uważajcie. Bo po pewnych wydarzeniach może wszystko przyspieszyć i możecie też na tym nie nadążyć, więc klarownie podejść do, do sprawy. To są odczyty mm, kolektywne, ogólne, więc ciężko mi się jest odnieść tutaj do konkretnej sytuacji. Mówię, co, co do mnie przychodzi. Yy, natomiast yy, dacie sobie z tym radę. Tylko się po prostu nie dajcie, bo macie tą siłę. Ok. A co w relacjach? Słuchajcie, stabilizacja, skupienie się na domu, na partnerze, na celebrowaniu wspólnych chwil. Yy, może niektórzy z Was będą jechać na urlop w tym miesiącu. Yy, niektórzy mogą jechać na jakąś imprezę rodzinną, yy, urodziny, wesele. Ok. Ktoś Wam może oświadczyć w rodzinie, że będzie brał ślub lub będzie wchodził na nowy etap w swoim życiu. Mhm. Super. Bierzemy cztery, jak zawsze. Jak wypada, tak bierzemy. Zobaczcie. Piękne połączenie. Mm, super miesiąc z partnerem, pełne zrozumienie, dużo miłości, dużo wsparcia, dużo zrozumienia, dużo waszych takich właśnie pięknych wspólnych chwil. Szóstka monet mówi o przede wszystkim dawaniu hojności, więc będziecie się z partnerem obdarowywać miłością, może i nawet prezentami niektórzy. Zrozumiecie, jak ta druga osoba jest dla Was przede wszystkim ważna. Będziecie się wspierać, będziecie po prostu mm, czuć, że jesteście przy tej osobie, przy której powinniście być. Bo kochankowie też mówią o naprawdę pięknym połączeniu dwóch dusz, które się kochają, ale już nawet nie tak fizycznie, jak wewnętrznie, po prostu Będzie dobrze, będzie dobrze. Dla osób, które miały mm, troszkę gorsze miesiące wcześniej z partnerem, no to tutaj naprawdę dojdzie do takiego mm, zbliżenia na zasadzie wejścia na kolejny etap, mm, taki może i duchowy nawet. Albo partner zrozumie, że jesteście najważniejsi dla niego i doceni to, jaką wy jesteście osobą, ile ma wsparcia od was, jak bardzo jesteście hojni, jeżeli chodzi o uczucia, jak dużo dajecie z siebie do tego związku. I ja myślę, że tutaj naprawdę będzie celebracja waszej relacji. Same dobre chwile, po prostu same dobre chwile. Może ten wyjazd na urlop was też bardzo zbliży do siebie. Wrócicie do chwil, gdzie mm, skupialiście się na sobie, odzyskacie mm, siebie po prostu. Ok? A dla singli mamy tutaj jakąś energię bardzo zmysłową, wrażliwą, otwartą. Zobaczymy, czego to dotyczy. Mhm. Okej. Super. No słuchajcie, ewidentnie widzę tutaj, że otwieracie się lub ktoś się na Was otworzy, to też zamieniajcie sobie energię, ale najważniejsza rzecz w tym przekazie jest taka, że coś zacznie tutaj kiełkować. Jakieś nowe emocje, jakaś nowa relacja, coś na takiej początkowej fazie wzrostu z osobą taką pełną pasji, bardzo taką magnetyczną, przyciągającą. Ktoś, kto naprawdę jest wrażliwy, potrafi okazać przede wszystkim uczucia. Może czasami bujać w obłokach, natomiast będzie tutaj pasja, przyciąganie, ktoś ruszy w waszym kierunku i tutaj naprawdę może się coś zadziać. Lub wy ruszycie w kierunku kogoś, bo to też y, zamieniajcie sobie y, energię. Y, będzie tutaj jakieś y, właśnie wsparcie. Może się zacząć od zwykłej przyjaźni, od tego, że wy albo ktoś wam pomoże w jakiejś sytuacji yy, i od tego wszystko się zacznie jakiś taki właśnie na początku delikatny flirt, wymiana wiadomości. No a później może być naprawdę ogniście, słuchajcie, bo rycerz buław y, mówi o tym, że ktoś po prostu odważy się na jakieś takie dalsze kroki, zaryzykuje. Ktoś bardzo namiętny. Niektórzy tutaj mogą przeżyć naprawdę ognistą przygodę, także dajcie znać, czy to z Wami rezonuje. Wakacje też y, mają taką aurę w sobie, że mm, więcej się flirtuje, wyjeżdża się gdzieś na wakacje, tam się kogoś pozna, przeżywa się przygodę życia na urlopie gdzieś, nie wiem, w Turcji nad morzem, po prostu z kimś, że dojdziecie do wniosku, dobra, raz się żyje, a czemu nie, jestem singlem, przecież y, mogę, tak? Będziecie naprawdę tutaj otwarci na Na romans po prostu. Z kimś. Na przeżycia, na, na, na emocje, na doświadczenie przede wszystkim yy, różnych rzeczy. Także życzę Wam naprawdę udanej zabawy. Ok? A w pracy, finansach mamy jakieś przyspieszenie. Coś tutaj yy, przyspieszy. Ruch, działanie, jakieś zmiany. Mhm. No bierzemy cztery standardowo. Słuchajcie, mm, po ciężkim okresie finansowym, który mieliście, bądź jeszcze są y, jakieś takie małe problemy, wyjdziecie w końcu na prostą. Coś tutaj y, ruszy dalej. Dlatego, że w energii miesiąca macie jakieś wyzwania, więc może niektórzy z Was musieli dokończyć jakiś projekt lub zakończają pracę w jednym miejscu, rozpoczynają w nowym. Niektórzy z Was yy, po cięższym okresie będą otwierać firmę i widzę tutaj, że macie tą energię takiej osoby, która potrafi osiągnąć sukces, potrafi kontrolować swoje finanse, ma już tą taką pewną dojrzałość związaną właśnie z pracą, z finansami. Przeszliście tutaj swoje różne etapy, różne firmy, różne miejsca, przepracowaliście, macie tą taką świadomość świata, jak działa rynek. Niektórzy z Was będą tutaj mieli nawet i wpływy, dzięki którym właśnie coś ruszy dalej. Jakaś osoba wysoko postawiona, jakiś właściciel firmy, jakaś inna osoba, która bardzo dobrze prosperuje, jest bardzo przedsiębiorcza, może Wam w tym pomóc. Lub właśnie dzięki tym wiadomościom i temu ruchowi Wy osiągniecie jakieś bogactwo. Bo siódemka monet też mówi o tym, że bardzo ważna tutaj jest cierpliwość i przez to, że bardzo długo nad czymś pracowaliście, mimo Waszego zmęczenia, determinacji, doprowadzicie pewne sprawy do końca, bo będziecie bardzo mocno skupieni na, na celu, na osiągnięciu takiej stabilizacji finansowej. To przede wszystkim. Niektórzy z Was tutaj będą oczekiwać na jakieś finalizacje Waszych wcześniejszych inwestycji. Coś gdzieś zainwestowaliście, nie wiem, może w, w krypto, w jakieś obligacje, w jakieś takie inne rzeczy i po prostu w końcu sfinalizujecie pewne rzeczy, nad którymi pracowaliście właśnie wcześniej. Dzięki temu też doprowadzi to do takiej mm, analizy, co osiągnęliście do tej pory, gdzie warto znowu zainwestować, yy, gdzie warto znowu ruszyć z jakimiś nowymi projektami. Niektórzy z Was tutaj, yy, na przykład ci, którzy wcześniej nie mieli pracy i szukali pracy, będzie tutaj jakieś przyspieszenie, będą tutaj jakieś wiadomości yy, i ruszycie do miejsca, które da Wam stabilizację finansową.
Lub to będzie takie miejsce przestojowe, które pomoże Wam iść gdzieś wyżej, dalej, żeby osiągnąć was, wasz ten taki docelowy cel. Masło maślane. Yy, dlatego, że widzę, że macie tutaj piekielnie dobrą intuicję, potraficie zachować spokój w pewnych sytuacjach i macie, tak jak mówiłam wcześniej, tą taką mądrość, że wiecie, że czasami trzeba poczekać na pewne sytuacje, ale docelowo będzie ta nagroda. Także naprawdę super. Yy, idą tutaj w końcu sukcesy po ciężkich okresach. Już yy, kończą się te ciężkie momenty i myślę, że właśnie dzięki tutaj tej waszej determinacji, tej takiej siły w sobie, yy, że idę po swoje, skupiam się też na swojej niezależności, bo to jest bardzo ważna rzecz, żeby mieć stabilizację, spokój i bezpieczeństwo. To wszystko pozwoli Wam na to, żeby dojść tam, gdzie chcecie dojść. Także naprawdę gratuluję i zobaczymy sobie jeszcze przekaz od uniwersum, co dla Was. No dobrze, weźmy dwie. No właśnie, słuchajcie, ważna rzecz. To mamy takie piękne podsumowanie całego tego czytania. Sprawa wygląda jasno. Bierzcie wszystkie szanse, które do Was idą i pozwolą Wam spełnić Wasze marzenia, bo dostaniecie to. Jeżeli będziecie szli po swoje i wiedzieli, gdzie jest Wasz cel, co chcecie osiągnąć, to osiągniecie to. I druga informacja, że życie potrafi być trudne i życie potrafi być naprawdę piękne. I to do Was należy decyzja, w którą stronę pójdziecie. Bo słyszałam kiedyś taki piękny cytat, że um, jeśli nie podoba Ci się kierunek, w którym podążasz lub miejsce, w którym jesteś, to nie jesteś drzewem. Zawsze możesz zmienić ten kierunek. Więc yy, czasami więcej wiary w to, że mamy wpływ na swoje życie, bo ja wiem, są sytuacje takie, gdzie czasami dzieją się rzeczy, na które nie mamy wpływu, natomiast na większość mamy wpływ i jeżeli nie wierzymy w siebie i patrzymy z, przez pryzmat ofiary i dlaczego mnie to spotyka i nie dam rady, to czasami nawet sami sobie budujemy projekcje w naszej głowie i sami, sami zapętlamy się do takiej klatki mentalnej, z której wyjście jest, tylko my go po prostu nie widzimy. Czasami warto się odważyć, czasami warto zaryzykować. Przede wszystkim, jeżeli nie spróbujecie, to potem nie będziecie żałować, że tego nie zrobiliście, więc warto sięgać po marzenia. Naprawdę warto. Życie mamy jedno i czasami trzeba przejść bardzo ciężką drogę, żeby to uzyskać. Natomiast każde doświadczenie czegoś nas uczy. Dzięki każdemu doświadczeniu jesteśmy silniejsi Tylko trzeba w siebie wierzyć. To przede wszystkim. Nie dawajcie sobie podcinać skrzydeł, jeżeli macie jakiś plan, jeżeli chcecie coś osiągnąć, bo ludzie czasami to robią świadomie, z zazdrości, z zawiści lub po prostu nieświadomie, bo nie mają pojęcia, tak? Jeżeli coś czujecie wy wewnętrznie, mm, idźcie w to, po prostu idźcie w to. Jeżeli serce was tam woła, to po prostu w to idźcie, bo możecie się sami zaskoczyć, że marzenia potrafią się spełnić. Także trzymam za was kciuki, pięknych chwil wam życzę w relacjach, ognistych romansów dla singli i pamiętajcie, że przeszkody można pokonać. A macie tutaj siłę, bo jesteście w końcu lwami, więc umówmy się, jeżeli wam się coś upatrzy, uwidzi i ukichacie się na jakąś sprawę, to wy w końcu tam dojdziecie, prędzej czy później, tak? Więc y, życzę wam powodzenia i trzymajcie się, pa!